Cześć. Dziś wam powiem, jak gonił mnie dzik. Dzik mnie gonił, ale to nie był dzik. Tak naprawdę to dzik nie był, bo, bo to było tak, że ja byłem u kolegi. On mieszkał tak cztery domy obok, powiedzmy, bo to się nie da określić, nie da się określić, bo on tak, jakby mój, mój dom tu był, to on tak po przekątnej, tu po drugiej stronie ulicy mieszkał, tu po przekątnej i tu był, tu był jego dom, a mój tu. No i no nie da się określić, tak to było, tak chwilę, chwilę tu było, żeby musiałem wyjść i wejść, żeby dojść. No i kiedyś poszedłem do niego i ciemno już się zrobiło, bo graliśmy w gry i miałem wracać do domu. No i wracałem. A, i tu zapomniałem wam pokazać. Tu, tu są choinki. Między moim domem tu, tu jest droga, a tu były choinki. Takie duże choinki są. No i one się tak ciągną przez całą drogę. Ale i te choinki były tam. I ja już miałem wracać do domu. No było ciemno. Nie widziałem, nie widziałem za dużo. Nie widziałem. No ale szedłem sobie dróżką spokojnie. Tutaj o, tędy sobie szedłem tu. I tak się sta- stało się tak, że ja nie zauważyłem, że on, bo kolega powiedział, że troszkę mnie, troszkę mnie odprowadzi. Tro, co prawda to daleko nie było, ale wyszedł ze mną na dwór. Wyszedł na dwór, no i sobie szliśmy chwilę, on powiedział, ok, to ten, to wracam, wracam tu w połowie drogi powiedział. No to, no to okej. No to ja sobie szedłem do domu dalej. Ale on, on sprytnie się schował za choinkami tu o i jak zeszedłem spokojnie, to on nagle krzyknął, że dzik biegnie. Do mnie. Powiedział, Piotrek, uciekaj. Dzik, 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 biegnie dzik. No i ja mały byłem średnio i przestraszyłem się. I zacząłem bardzo szybko biec, że szybko bardzo. Wbiegłem do domu i mama mówi, coś, co się stało? Ja mówię, dzik, dzik, był biegnący dzik tutaj. No i mama się śmiała ze mnie. I dzień później okazało się, że wcale nie było dzika, tylko kolega zażartował sobie, że dzik biegnie. I tak naprawdę nic, nic nie biegło. Nie goni mnie dzik. A ja się przestraszyłem wtedy.